Cześć, witajcie, tutaj Poland Ants w kolejnym naszym podcaście na naszym kanale, czyli podcast Poland Ants. Ogólnie pogadamy sobie na parę tematów, w sumie zebrałem cztery i wydaje mi się, że na nie mogę się na tyle długo rozwieść, że w dziesięciu dwudziestu minutach możemy to zamknąć i wydaje mi się, że to będzie w sumie sensowne. Ale kto wie, może się bardziej rozpłynę i będziemy mo- mogli pogadać o jeszcze na jakieś inne tematy, zobaczycie sobie, ale przejdźmy pierw do mojego takiego pierwszego tematu, czyli co obecnie zajmuję się i jak będzie wyglądać przyszłość kanału Poland Ants, bo ogólnie w tym momencie prowadzę w sumie trzy kanały na polskim E T i jednego TikToka i w sensie ogólnie jeszcze był plan, żeby prowadzić drugiego TikToka, ale na razie go zawiesiłem, bo fizycznie nie miałem czasu, żeby siąść jeszcze nad czymś innym, a te trzy projekty plus TikTok już mi zabierają wszystki, cały mój czas taki poświęcony na, wiecie, tą kreatywną yy, po prostu rzecz. Jednocześnie, dlaczego zdecydowałem się prowadzić inne rzeczy poza Poland Ants? Bo oczywiście, jeżeli nie wiecie, to prowadzę kanał yy, Poland Ants od dwa tysiące osiemnastego roku, ale wcześniej też prowadziłem inne rzeczy. Czy przykładowo miałem kanał, który się nazywał bizgame kropka p l, to był, który był kanałem, yy, który grałem sobie w gierki, robiłem sobie taką serię jak sentymentalnie przez kreskówki. No i ogólnie to był taki kanał, na którym bardzo dużo eksperymentowałem. W pewnym momencie robiłem dużo live'ów i dużo, w sensie gadałem sobie na Discordzie z kolegami. Nie ukrywam, wtedy to był okres, kiedy czarny humor w moim życiu był bardzo popularny. A jednocześnie, no niestety te treści były dostępne na tym kanale, w sensie, że były w zapisach live'ów. I niestety z racji, że polityka YouTube'a się zmieniła na początku jakoś chyba dwa tysiące szesnastego roku, czy tam siedemnastego, czy jakoś tak, że się tam zmieniła bardzo rygorystycznie to przez PewDiePie'a, który hajlował, czy coś takiego. No niestety kanał poleciał i niestety moje odwołanie z racji, że wtedy nie ogarniałem, byłem dzieciukiem, kanał po prostu poszedł do kosza. No i wiecie, z racji, że wtedy zaczynałem chyba yy, Poland Ants, nie, to będzie w dwa tysiące osiemnastym, że on poleciał. To w tych czasach coś takiego było, że w końcu on poleciał i po miesiącu później założyłem właśnie Poland Ants, czy coś takiego, albo że w trakcie już Poland Antsu. No ale kanał typowo już był dla mnie martwy i był takim starą, wiecie, po prostu do niego czasem wracałem zobaczyć, co tam słychać, jakieś komentarze podpowiadałem, ale no nic się tam nie działo. No ale powstał Poland Ants, który trwa już trzy lata, jakby nie ukrywając, to jest szmat czasu, po prostu mega dużo czasu, wiele, dużo śmiesznych historii, yy, wkurwiania niektórych ludzi do tej pory denerwuje, więc złoto. I jednocześnie po prostu stworzenia fajnego community, nie ukrywając, jest nas już na grupce na Facebooku trzy i raczej trzy sześćset tysięcy, trzy tysiące sześćset ludzi, o się tak poprawię, i moim zdaniem jest to już naprawdę fajny mega wynik. W tym momencie zrobiliśmy drugą największą grupę w Polsce, a jest cały czas jakaś malutka szansa, że stworzymy pierwszą. Ale no oczywiście, jeżeli ktoś prowadzi tak długi czas kanał i o takiej tematyce, no to wcześniej czy później pojawi się ta rutyna, zmęczenie i też po prostu chęć porzucenia tego i zajęcia się czymś innym. Przykładowo Mati Mrówki, no niestety już wypalił się, w sensie można to zobaczyć, czy to słuchając live'ów, czy tak dalej, to że po prostu treści te już go tak nie jarają, jak go jarały te trzy lata temu. No i że po prostu chciałby się zająć czymś innym. Ja osobiście Matiemu mogę doradzić tyle, że niech może zacznie robić vlogi, bo w sumie fajnie się go słucha, jak on opowiada różne jakieś tam swoje rzeczy, przykładowo przy karmieniu mrówek. Mi się bardzo podobał live, na którym byłem ostatnio u niego, więc wydaje mi się, że to mogła być też spoko droga, że taki przeszedłby ta, na taki lifestyle, a jednocześnie no, robienie czegoś na siłę nie jest dobre. Ja oczywiście jestem mrówczym świrem, ja z mrówkami bardzo mam dziwną historię w sumie, jednocześnie taką fajną, romantyczną według mnie, że próbowanie naprawdę wielu rzeczy w tym mruczarstwie, takie wejście naprawdę z pełnymi butami, czy się to komuś podoba, czy też nie, no dużo gatunków się przewinęło przez moje ręce, dużo dziwnych historii przewinęło się przez mój kanał i dużo y, porażek i jednocześnie dużo sukcesów przeszło też przez niego, które osobiście miło wspominam. Przykładowo mogę powiedzieć, że na przykład kolonia Fejdol, Indika, którą niestety koty wypuściły, w sensie, że pokonały moje zabezpieczenia, jest taką rzeczą, która bardzo moje serce kuje, a jednocześnie, wiecie, sam wygląd tej kolonii, jak ona się fajnie rozwijała przez lata i jak ona była po prostu fajna po prostu takim moim w żyćku, no to jest jakieś takie miłe wspomnienie i nawet, wiecie, te negatywne, czy tam jakieś większe dramy, czy tam kłócenie się z moją własną publicznością, no są takimi anegdotkami, które mogę fajnie opowiadać i sobie fajne, fajnie też to wspominać mimo wszystko, jednocześnie fajnie tak, wiecie, zawsze poczytać sobie, czy to dobre komentarze, czy też złe. Nie ze wszystkim się zgadzam, nie ze wszystkim też yy, się nie zgadzam, więc to nie jest do końca tak. Ale no tak to może wyglądać. Ja na szczęście, wiecie, nie czuję tego wypalenia i jeszcze może będzie tak, że Poland Ants będzie trwało, nie wiem, dziesięć lat, będziemy obchodzić kiedyś na tym kanale, ale no wiecie, no nigdy nie znamy dnia ani godziny, dlatego też chciałem po prostu sobie urozmaicić tego mojego YouTube'a, pobawić się w inne rzeczy. No i jakby rozpocząłem dwa projekty, które się toczą typowo na YouTubie, czyli to jest Nie wiem, ale się wypowiem, taki typowy nazwa bait i cały kanał jest poświęcony takim baitowaniu. Osobiście to jest kanał, no co, komentarii, czyli wchodzenie ludziom w, w życie, w sensie ich kanałów i komentowanie tego, jakichś tematów, yy, które mnie poruszają i chcę się na nich temat wypowiedzieć.
No i ogólnie taki trochę lifestyle, chociaż będę może później opowiadać takie inne historie. Zobaczymy, mam dużo pomysłów, co mogę zrobić tym kanałem. W topa, budzik mi się odpalił, no ale kontynuując po prostu o tym kanale. No y, ogólnie mam parę koncepcji, co mogę tam robić na nim. Jest na przykład opcja, że to jak mieliście ten film Chmara, co był komentowany u mnie na kanale, że powstawałoby to też na, nie wiem, ale się po prostu wypowiem, albo po prostu jakieś inne tego typu treści też mogłyby się pojawić na tym kanale. To jest ogólnie dla u mnie taka, wiecie, z tym kanałem to jest kanał typowo pod eksperymenty, bawienie się i tak dalej. Nie bez powodu zrobił film tam pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, bo wykorzystałem sobie moment jakiejś tam dramki, chciałem zobaczyć, jak pójdzie algorytm, jeżeli to, wiecie, dobrze się rozreklamuje i tak dalej. No i widzicie, film potrafi zrobić pięćdziesiąt tysięcy, a ten... Jest to możliwe, jeżeli się zna parę patentów YouTube'owych. Oczywiście też zacząłem drugi projekt, który jest moim zdaniem dużo fajniejszy i dużo taki ciekawszy według mnie i też jednocześnie dla was go bardziej polecam, czyli sentymentalnie przez kreskówki. To jest powrót do serii, którą robiłem w dwa tysiące szesnastym roku. Wypuściłem chyba wtedy dwadzieścia odcinków tego albo nawet więcej. Oczywiście ta seria z czasem się dużo mocniej oglądała, więc yy, no po prostu co, zapraszam was, możecie zobaczyć tam w przyszłości swoje kreskówki, które oglądaliście z dzieciństwa, może jakieś seriale typu, nie wiem, H dwa U lub jakieś innego typu rzeczy związane właśnie z tymi. Tak naprawdę na, na tym po prostu mogę stworzyć nieskończoną chyba ilość odcinków, bo nie wiem, czy jestem w stanie wszystkie kreskówki, jakie wyszły u nas, wykomentować, a jednocześnie no jest tego ogrom, a niektóre wymagają na przykład dwóch, trzech odcinków. Tak naprawdę nie jestem zadowolony z odcinku o Naruto. Jest pewnie na jego jeszcze kiedyś pojawi się remake, ale wolę go zostawić w takiej formie, jakiej jest, niżeli żeby go w ogóle nie było. No i tak to sobie mniej więcej wyobrażam z tym kanałem i on będzie też fajnie się rozwijał, ale wracając też oczywiście do tego kanału Poland Ants, bo w sumie też się pojawiły takie komentarze i na to wolę się odnieść raz, a porządnie. Czyli, że wiecie, niektórzy uważają, że z racji, że mój TikTok idzie lepiej niżeli kanał na YouTubie, to że wiecie, ja porzucę go i w ogóle zostawię, wywalę do kosza i koniec. I wiecie, zrozumcie mnie, że wiecie, fajnie jest docierać atencyjnie do nowych ludzi, poszerzać swoje zasięgi. No wiecie, w tym momencie TikTok Poland Ants pobił kanał na YouTubie w takim stopniu, że zrobiłem milion wyświetleń na TikToku. Jest to ogromna ilość i jest to naprawdę fajna liczba, która pozwala mi się do, dobrze rozwijać po prostu i fajnie yy, budować jakąś tam społeczność. Może dzięki temu właśnie uda się stworzyć, nie wiem, największą grupę na Facebooku, bo ludzie, wiecie, z tego mogą przyjść, z YouTube'a mogą przyjść, to jest po prostu boost do rozwoju grupy mega.
A zarazem, no, poza tym, no, nie mam tam żadnych benefitów y, poza zasięgowych, więc ja na tym nie zarobię, ale po prostu robię to z typowej pasji, hobby, mnie to bawi, ja lubię robić sobie te TikToki. Jednocześnie też y, jakieś nowe znajomości też się potworzyły dzięki temu, więc ogólnie TikTok polecam, jest to taka fajna odskocznia od takiego prowadzenia kanału. A zarazem kanał mój będzie się chyba zawsze jakby rozwijać na YouTubie, bo nie zakładam po prostu jego rozwiązania lub też porzucenia całkowicie. Nawet jeżeli by miało spaść, nie wiem, moja aktywność, bo nie wiem, coś się wydarzy w życiu, albo nie wiem, rozmnożę się i będę miał y, swojego potomka lub potomkę, y, to y, nadal będę tworzyć filmy, tylko dużo po prostu rzadziej. Oczywiście pewnie będę musiał jeszcze ogarnąć jakoś miejsca, tutaj jest to trochę wymagające przy dzieciach, ale no wiecie, no powoli się zbliżam do tego okresu w życiu, w którym trzeba będzie założyć rodzinę, wiecie, posadzić drzewo, yy, wybudować dom, w cudzysłowiu, ale yy, no czuję, że jeszcze trochę mam do, mam do pokazania i do zrobienia na kanale. I oczywiście teraz, jeżeli ktoś oglądał ostatnie filmy na kanale Poland Ants, to też mógł zwrócić uwagę, że kanale pojawiły się trochę inaczej skonstruowane yy, filmy. Postanowiłem wrócić yy, do pokazywania siebie, bo uznałem, że już wiecie, mieliśmy, nie wiem, chyba półtora roku, kiedy mnie nie było w ogóle na kanale, były tylko same mrówki i moje audio. Ale bądźmy szczerzy, ludzie wolą chyba oglądać innych ludzi, niżeli oglądać jakieś tam inne treści, wiecie, skondensowane. Ale no to jest taka moja osobiście teoria i tak chciałbym to konstruować. Oczywiście wiadomo, podcast się rządzi swoimi prawami, ja go będę tworzyć w taki sposób, że mnie nie będzie na tym, bo mój komputer by spłonął, jakby miał półtora godzinny materiał z kamerką, plus jeszcze od na przykład gościa, bo zakładam, że może, nie wiem, Mati będzie chciał przyjść tutaj, bo go kiedyś zapraszałem, muszę w ogóle do niego napisać, czy byłby chętny, może kto wie, będę mógł wypytać Matiego o takie różne kwestie związane z mrówkami. Wydaje mi się, że wy bylibyście ukontentowani, a jednocześnie mi by się fajnie z nim mogło porozmawiać. Ale no tak to mniej więcej mi się wydaje, że to będzie wyglądać. Jakby wiecie, pomijając oczywiście podcast, który się będzie pojawiać raz na jakiś czas, bo w sumie y, ostatnio go długi czas nie było. Ale y, co? Jeszcze mam taki fajny pomysł, żeby zacząć wprowadzać te w końcu inne moje zwierzęta, opowiadać różne historie y, też z innymi tutaj zwierzakami, czy to pytony, czy to zbożówki, czy to ptaszniki, czy to też yy, gekony lamparcie. Ale na ten moment po prostu fizycznie nie mam jakby czasu przez pozostałe projekty, które postanowiłem rozwijać, bo chcę po prostu robić też inne rzeczy poza terrarystyczne. No to te projekty cały czas jakby są daleko, daleko przed jakby jakimś wam pokazywaniem tego, co się tu zmieniło, co się rozwinęło.
A jednocześnie też no, cały czas chcę poszerzać tę wiedzę o tych zwierzętach, żeby nie było, wiecie, że będę pieprzyć jak y, Kuba y, Zając. Ni- niestety muszę go tutaj przytoczyć, bo niestety on jest tego nagminny znany, że kupuje zwierzaka i kompletnie nic kuźwa o nim nie wie. I to wiecie, pomijam, wiecie, czy to antypatię, czy moje jakby jakieś, wiecie, upodobanie tego człowieka, ale no to jest tak, że mimo wszystko to słabo wygląda. Jak wiecie, no fajny, no fajny wąż, fajny wąż, ale no nic więcej o nim nie powiem. A to się często zdarzało Kubie i to przykładowo Teju to już kompletnie moim zdaniem to był moment, który bardzo, ale to bardzo pokazuje, jak człowiek jest czasami po prostu żenujący w tym, że on po prostu, nie wiem, nie chce mu się po prostu przygotować albo poczytać o tych zwierzętach, albo coś robić, tylko na przykład kopiuje kuźwa głupi zwyczaj hodowlany Amerykanów, którzy by te po prostu gadę najlepiej ciągnęli po ziemi i tak dalej. Dziwię się, że krokodyla sobie nie sprawił, nie ciągnął go po ziemi. A takie przypadki w Stanach już były, nie? Że koleś sobie krokodyla na smyczy i elo do sklepu. No więc y, tak to niestety tutaj wygląda i tak wygląda moja opinia na ten temat, że na przykład ja wolę nie mówić o czymś, jeżeli ja nie czuję się do, do końca w temacie pewny. Niedługi, za niedługi czas pojawi się wam moja wyprawa po kolczaka zbrojnego, yy, która wydarzyła się jakiś czas temu. Niestety na temat nie miałem jeszcze <laughs> możliwości, żeby siąść i to zmontować, bo to niestety jest nagrane trochę chaotycznie i trochę niestety wychodzi mój brak doświadczenia nagrywania w plenerze, ale siłą rzeczy, no wydaje mi się, że jestem w stanie wam zmontować jakiś fajny materiał, a jak nie, no to zrobię to w klasycznym moim stylu, czyli yy, tutaj jedynie dam chyba tę wstawkę z kolegą, a poza tym yy, wrzucę resztę tam po nagrywanym moim audio, jeżeli nie będzie mi się to zgrywać, albo jakość będzie mega słaba yy, tego, co jest, w sensie jeżeli chodzi o audio, bo wideo jest w miarę w tym momencie u mnie już ok. No ale no co, finalnie już kolczak zbrojny nie żyje, bo to są pająki jednoroczne, mogę wam zespoilerować, o ile ktoś nie wie. Fajny gatunek ogólnie w przyszłym roku będę, jeżeli nie uda mi się po prostu z kokonu, który zostawiła mi samica po sobie, wyprowadzić młodych, to w przyszłym roku też sobie pojadę, ale już w dużo wcześniejszym okresie i wezmę sobie parkę samca i samicę i będę miał przez rok kolczaki zbrojne, bo fajne to są pająki, a jednocześnie mega charakterystyczne, mają na przykład te szczękoczułki, które są po prostu u nich takie wielkie, że to jest po prostu niesamowite, że takie pająki u nas żyją i w ogóle, że żyją w bliskim otoczeniu Poznania, bo w sumie kto by się spodziewał, że trzy kilometry od Poznania możecie złapać te pajączki, ale nie będę spoilerować, więcej będzie na filmach i oczywiście tutaj się ktoś spłacze, że hejcery powinieneś powiedzieć, ale jakoś ja tak mam do tych polskich nazw, że mnie tak ciągnie do nich, akurat u pająków, nie wiem dlaczego.
Ale no tak mi się to jakoś podoba. Dobra, nie będę wam się już rozwodzić tutaj, bo jeszcze zostawiłem sobie Pheidole Megacefale i ich rójki. Jak to fajne są te mrówki w ogóle, ale wydaje mi się, że na TikToku wystarczająco do nich mocno walę i chyba każdy, kto był na tym kanale kiedykolwiek, to chyba zwrócił uwagę, że ja uwielbiam rodzaj Pheidole i do nich po prostu mam bardzo ciepłe uczucia i bardzo lubię o nich sobie rozmawiać. No ale daruję wam to, jeżeli będziecie chcieli, najwyżej nagram osobny podcast na temat właśnie moich ulubionych mrówek. Ale no to jest ode mnie na tyle. Zachęcam was do zajrzenia na inne moje social media, czyli na przykład na Instagramka, bo też było fajnie tam wybić na przykład dwieście osób. E, Oczywiście na te dwa moje kanały, czyli Sentymentalnie przez kreskówki i oczywiście, nie wiem, ale się wypowiem, TikTok Poland Ants, mojego OLX-a, bo niedługo będę wrzucać nową ofertę. No i co? To jest ode mnie na tyle.